Po 12 latach żużel na nowo zagości na świętochłowickim stadionie, stadionie imieniem Pawła Waloszka.
W chwili zakończenia kariery wiadomo, że ten sport i tutaj w Świętochłowicach się zakończył. No nie było tej możliwości takiej, żeby te Świętochłowice no, w jakiś sposób żyły tym, ale znaleźli się fanatycy sportu żużlowego, kibice, którzy do tego doprowadzili, że jednak ten sport żużlowy u nas w Świętochłowicach będzie.
Wiadomo, jaki cel ma przede wszystkim ta impreza, także no, jest to impreza, która ma, powiedzmy, zreaktywować tutaj żużel. No, jesteśmy po to, żeby tutaj organizatorom w tym jak najbardziej pomóc.
Generalnie Śląsk, dobre kluby, dobrzy zawodnicy, bogata historia, więc czekamy na jakby gdzieś tam nawołanie do tych czasów. No.
Jedne biegi były lepsze, drugie gorsze, no tu jest nowy tor i ja też pierwszy raz w życiu tutaj jeździłem, nie było łatwo, tor troszkę się rozwalił, ale i tak na pierwszy raz było nie najgorzej. Kilka zawodów, kilka treningów i można się na nim będzie jeszcze lepiej ścigać.